Dzisiaj będzie o tym, dlaczego Bitcoin stoi w miejscu oraz o tym, że raczej to będzie najszybszy odcinek na moim kanale, więc zapraszam do oglądania i jeżeli jeszcze nie dałeś lajka i subskrypcji, to zachęcam do zostawienia czegoś po sobie. Wtorek, ostatni market update robiłem w piątek lub w sobotę, teraz nie pamiętam. Natomiast, co jest turbo ważne, to pisałem, gdzie to się zgubiło? O, tutaj. To pisałem ostatnio o czym? O tym, że patrząc po aktualnej, o to jest tutaj i to jest najważniejsze, najważniejsza część, patrząc po aktualnej, po aktualnym price action, spodziewam się fazy konsolidacji w zakresie sto dwanaście do dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy, chyba że pojawi się jakiś nieprzewidywalny czy-, czynnik typu makro, na przykład, to już sobie usunę, ruch ze strony Trumpa, który ponownie uruchomi kaskadę likwidacji. Natomiast coś takiego się nie wydarzyło. Natomiast jeżeli Ty chciałbyś mieć dostęp do takich wpisów regularnie, no to w opisie tego filmu i w komentarzach jest link do grupy, gdzie dzielę się tym całkowicie za darmo. Yy, dobra, a więc tak. Jeżeli chodzi o Bitcoina, yy, to ostatnia moja pozycja była zajęta tutaj, po zebraniu tego liquidity. Tu miałem podwójny szczyt i spodziewałem się odreagowania. No i było dosyć sensownie, jeden do półtora, natomiast, y, to było w nocy, to się działo wszystko z niedzieli na poniedziałek. Niestety ja pozycji nie zabezpieczyłem, więc zamiast plus, tutaj było prawie trzy, dostałem minus jeden, więc stan na ten tydzień jest ujemny. Dobra, i teraz jeżeli chodzi o Bitcoina,